Witajcie! Z tej strony Cudak. A już wcześniej próbowałem zacząć nagrywanie, lecz tutaj u góry mi się pojawiła taka informacja, kurde, skubaniec Eleven to dobrze wykombinował, że jest aktualizacja. Jak widzicie, mamy jeden kropka zero kropka jeden w opisie. Jak nie zapomnę, to wstawię linka do e, changelogu aktualizacji. Jedziemy, kontynuujemy, no trzecia, może się uda w końcu. Zobaczymy. Jedziemy. E, siup, jak to się grało? J J end małpa o. E! A, szybko bym zginął. E, o. Nice. Mruczek. Ty, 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 ty. Nice. Misiek, spierdzielaj. Easy. Easy, easy. Siup, siup, siup. Przyszedł ziomek. Elo, elo. Co tu się zmieniło, kurka wodna? Pa, para, pa, pa, kurde, nie skupiam. E! Muszę coś mówić, bo normalnie nagrywam, muszę o tym pamiętać. E! Już poszedłeś, dobra, to jest trochę głośniejsze ponoć. Ponoć jest też głośniejszy nasz ziomek. Gdzie jest ten idiota? Nie wiem. Siup. Kamera, siup. Misiek! Spierdzielaj! Ty, było go widać chyba bez tego nawet. Dobra, zaśmiał się. Ty, gdzie on jest? Tu jest. Skubany. A Plagus? Ponoć teraz X-em można włączać komputer. Z powrotem przegrałem. Jest napisane ten. Są kontrolki. Z X. Z X.
Druga A M pięćdziesiąt sześć. Można teraz X-em włączać. Dobra, zobaczmy misiek tam. Ten tam jest. O kuźwa. Eee, tu, tu. Nie, teraz do mnie gdzieś. Tu jest. Misiek, spierdzielaj. A misika widać przy tym. To, to jest zmiana. Na plus jak najbardziej. Plaga? Gdzie jest Plagus? O, tak myślałem. Na ciebie trzeba się patrzeć. Jest easy, easy. Easy, easy. Eee, nie tu, tu. O Boziu. A! Nie wpuściłem go. O, jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie. Siema. Spierdzielaj. O Jezu. E! Komputer, jakbyś tak mógł coś zrobić z mruczkiem. Czwarta. Gdyby tak. Patrzcie, jest dwa zużycia. Aha. No super. A bo ten misiek mi zabrał latarkę. Ty gnoju. Bo ja się chciałem, wiecie, patrzcie, jak tak... Nie, jest tyle samo świecenia. Dobra, to robimy tak. dwadzieścia procent, czwarta, dwa zużycia. Ciekawe, czy tyle da się w ogóle ten... Mm, ale Plagus tu przyjdzie do mnie. Ajajaj. Mm, bo wyczytałem ogólnie. O, ten tu. Siup. E, że tamten leśny ziumek z prawej, jak jest maska, to ma wyrąbane. E, oraz... E, co? Co to? Co to było? Nie wiem, co to było, nie mam bladego pojęcia. Piąta A M, dziesięć procent. Zużycie trzy. Czemu trzy? Czemu mam zużycie trzy?
Czemu mam zużycie trzy? Co ja zużywam? cztery procent, no z dupa. Przegram. Misiek tu przyszedł. A, chodź Misiek, chodź. W sumie wyrąbany mam na ciebie. Czemu jest zużycie trzy? <gasps> Były drzwi zamknięte? O matko. O. Ciekawe ile czasu było. Ale dobry, dobry, dobre podejście. Solidny jak skała. Owszem. Jaja se robicie! You fucking what, mate? O Jezu. Dobra, jedziemy znowu. Ale tak blisko. Przejdziemy to dzisiaj, jak piorun, mówię wam. sto procent. W sensie trzecią noc mam na myśli. Siup. Gwiazdka L. Co to jest? S? Co to jest za... To jest osiem? Halo. To jest osiem. Siup. Tu, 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 tu. Dobra. Właśnie, powinienem zamknąć komputer. Eee, ty, chodź. Pa, pra, pa, pa. Idź, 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 idź. A kysz, kysz, a kysz. Robimy tak, tak, siup. Opa. Nice. Zaśmiej się. Nice. Nie ma miśkania. Włączamy. Hmm, ciekawe. Ło! Zawał. Zawał, zawał. Siup, siup. Co ty chcesz? E, nie, nie wcisnąłem? Wciskaj. Dobra, czyli jest duży margines błędu, dobrze wiedzieć. Jeżeli chodzi o... Wiecie. E, plaga. Jest Plagus. Nie widzę go tu. On... Czy Elek usunął Plagusa z tej nocy? Kurde, tego nie sprawdziłem, <laughs> nie pamiętam.
W tego S C P? Nie no, są wszyscy. E, gdzie jest ten gałgan? Tu jest. Muszę wziąć tu, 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 tu. A para pa pa. Przegrałem, no super. Trzecia. Trzecia i powyżej pięćdziesięciu? Zarąbiście. Jest wpyte. E! Cholera. Sukces. Dobra, patrzymy się na tego. Patrzymy, patrzymy. Plagus? Nie ma Plagusa. Co ty chcesz? Gram w twoją grę. Trzeba, trzeba miska, miśka odstraszyć. No, spierdzielaj. Gram w twoją grę! Co ty chcesz? E! E, tutaj szybko, mruczek. Kurna, nie to! Cholera. Mruczek. Jest mruczek, dobra. Spierdzielaj misiek. Nie to. Mruczek. Gdzie będzie mruczek? E! O, super. No, śmiej się. Ha, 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 ho, ho. Mruczek. Eee, opa. Czemu mam aż takie zużycie? Czemu mam trzy zużycia? Czemu mam... Jak sobie poradzisz z tym? Nie, czekaj. No siema. Siema. Siema ogólnie. To... Mogę wyłączyć?
A ty możesz sobie wejść akurat, dobra. osiem procent, siedem. Dwa zużycia. Co mi ciągnie prąd? Co mi ciągnie prąd? Nie, nie mam po- pomysłu, co mi ciągnie prąd. Czy jest to otwarte? Otwarte jest. Co mi ciągnie prąd? Trzy. Jest! Na trzech procentach. Dobrze! Sukces. Widzicie? No. Dzisiaj nie będziemy... Będzie krótszy odcinek, bo kurde... No bo tak będzie. W ogóle pokażę wam dodatki. Bo tu się zmieniło troszkę. Tu macie sobie zastopować, możecie. To jest jeden trzy siedem. Dziodek sto sześć. zero zero sześć to jest ten. To sam zobaczę. A czekajcie, bo tu scrollować można. Dobra. E, niżej teraz. Okej. Okay. S P osiemset sześćdziesiąt, czyli dobra, to jest ten. Powiedz wszystkim, co się znajduje w pobliżu. zero czterdzieści dziewięć. Tak, tak. S C P tysiąc czterdzieści osiem. Tu, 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 tu. Niżej. Tu, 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 tu. Nic nie ma na czerwono. zero dziewięćdziesiąt sześć. Jest niżej? Nie ma niżej. I komputer. Jest coś niżej? Nie ma niżej. Mhm. Tu było coś niżej? Nie? Nie było? Bo nie zeskrolowałem. Nie było. Dobrze. Przerwniki filmowe już były. Dobra, wszystkie dodatki są. Tak, kontynuujemy. Noc czwarta! Ła. O pierun. Włączamy. Dzisiaj, teraz będzie Plagus pewnie. Pewnie będzie. Dawaj, dawaj. Dawaj. R. sześć dziewięć! sześć dziewięć! Dziękuję. Nie to. Wstąpił błąd. <gasps> Dobra, ty jesteś, ty jesteś. Siup, siup. Yy, siup. Yy, ty. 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 Jest Plagus. Wyśmienicie. Zrobimy tak, tak. Tak samo taktyka chyba. Mi się wydaje, że to jest dobry pomysł, żeby stosować identyczną taktykę. I siup. Pierwsza A M.
E, nie ma. Nie ma tak łatwo. Spierdzielaj. No spierdzielaj, no. Pagus? Nie ma. Dziot. Co mi zabiera tyle energii? Co mi żre tyle energii, ja się pytam. O kurde. Nie! Czemu nie mogłem zamknąć? Nie rozumiem. Co? What? Idziemy, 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 idziemy! Idziemy. U W. U W. J H. Myk. Myk. Pagus. Siup, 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 siup. Kurna, tak szybko? E, nie chciałem. Nie chciałem tego włączać. Może być różnie. Opsa. Mruczek, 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 siup. Ciekawe, jak on jest zaprogramowany, czy jak tylko się sprawdza, to się resetuje mu licznik, czy jak? Plaga. Dupa! Nie ma. Nie ma, panie Plagus. Nie dzisiaj. Opsa. No, super. Łepsa. Tu, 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 ru, tu. Ty tak grasz, ziomek? Kulka mięsa, he. E!
Magus? Magus na spokojnie. A, psa! Ho, ho, ho. Zużycie jeden jeden. O, psa! Spierdzielaj, młody. O psa. Dobra, dawaj, muszę mruczka zobaczyć. O, pierun! Ja jestem w dupie. Ty, ale to jest dobre, że on dopiero po chwili przyjdzie. Chcę to zobaczyć, jak on będzie biegł. Można to zobaczyć? Już nie żyje, nie? Już wyrąbane na wszystko inne. U! Ty, może mnie wciągnie! Ła, ty, co się teraz wydarzy, ty, jak ja wyjdę stamtąd. Jedziemy, zobaczymy, ale jajca tu się dzieją. Jak ja to przeżyję, gdzie jesteśmy? W którym? Jesteśmy w tym, dobra, to jest to, co w pierwszymśmy byli, to jest chyba coś innego. A gdzie idziemy teraz? Gdzie idziemy, gdzie idziemy? Idziemy... E, tam. Tam, idziemy. Opsa. Opsa. Czarno to widzę. Czy jakoś okrężnie. Ła, psa. Opsa. Bezpiecznie. Aha. Nieważne. No, super. Epic Embed Fail. A ciekawe, co by było, jakbym wylazł stamtąd. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V, powiadasz. Hmm. N, T, Y, Z, procent, Ctrl Z, Ctrl... Czekaj, nie. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Działa! Nice! Dobra! Jedziemy! Co? Z- Nieprawidłowe hasło! Ctrl A, C, V. Opsa, opsa, jedziemy. Gdzie on jest? Tu. Tu, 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 tu. E, nie to, tu. Siup. Sukces.
Ty, ale ja mogę przecież tym teraz to robić i wyrąbane. I nie będę mieć zużycia wcale. A to chyba nie na tą noc, Frada. Tutaj jeszcze chyba tak zdążymy. Tak mi się wydaje. Dobra, panie mrucze. A nie ma! E, e kurde. Bo się pierdy... Pierdyknę się, zaraz! Siup. W obliczeniach się pierdyknę zaraz. No. Śmichy, chichy. Opsa. Opsa. E! Nie ma. Kurde, właśnie cykam tego, że tu przyjdzie ten Gałganus. To jest ostatnia rozgrywka nasza dzisiaj. Opsa. Ale ten kurde nieśmiałek to zapierdziela przez całość. Normalnie łopanie. Ten Gałganus nie wyszedł stamtąd, nie wyszedł. Bardzo dobrze. Dlaczego mam dwa zużycia? A, bo drzwi. Dobra, teraz jest jeden. Nice. Słyszałem plagę, czy jestem upośledzony? Znaczy plagę, tfu. sto sześć. O, teraz już jest sto sześć. Trzecia, czterdzieści siedem procent. Może być. O, pierun. E... O kurna! To prąd trzeba wyłączyć, trzeba wyłączyć prąd. Jak on przychodzi, trzeba wyłączyć prąd. Także gdzieś wyczytał, nie? Dobra, to już już koniec dzisiaj. Jak to dzisiaj. No i tyle. Trzymajcie się, cześć.